Jedziemy na stopie i pojedziemy w lewo w kierunku dolnej strzałki. Na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną pojedziemy w lewo zgodnie z kierunkiem dolnej strzałki. W lewo jedziemy. Jest wzniesienie. Spróbujemy ruszyć z ręcznego. Włączanie do ruchu jest trudne, jest na wzniesieniu. Próbujemy to ruszyć z hamulca ręcznego. Prawa ręka na hamulcu ręcznym i obserwujemy. Puszcza nas, więc korzystamy. Ponieważ przejechaliśmy na żółtym świetle, było za późno, możemy zatrzymać się przed krawędzią jezdni. Obserwujemy teraz pojazd, który jest za nami. Jeżeli on jest dla nas podpowiedzią, jeżeli on ruszy, my jedziemy również. W tym momencie nie zauważyłaś, że wyjeżdżasz po obszarze wyłączonym z ruchu. Więcej musisz się trzymać prawej strony, tak żeby nie najeżdżać na obszar wyłączony z ruchu. Obserwujesz tutaj w lusterku wstecznym pojazd, który jest za nami. On jest dla Ciebie podpowiedzią w tej chwili do ruszenia. Zabrakło lusterka wstecznego. Po włączeniu się musisz zobaczyć, jak wygląda sytuacja z tyłu, lusterko wsteczne. Na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w prawo.
Również zanim położyłaś prawą nogę na hamulec, musisz upewnić się, jaki pojazd jest za tobą i skorzystać z lusterka wstecznego. Przejechałaś drogę dla rowerów, również nie było upewnienia się. Na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo.